Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was na dwa w jednym, bo właśnie tak można powiedzieć, że wyglądały moje planszowe zaskoczenia z minionego miesiąca. Jakie były pozytywne, a jakie negatywne? Za chwilę się przekonacie i od razu powiem, że nie będzie żadnych nowości. Co się święci? Zapraszam Was na materiał. Zacznę od nowości, która najbardziej pozytywnie zaskoczyła mnie w brzdęku Katakumby, a jest to oczywiście modularna plansza. Słuchajcie, moi drodzy, ja wiedziałam, że to będzie powiew świeżości, ale naprawdę nie spodziewałam się, że to wywoła tyle emocji, tyle zaangażowania w rozgrywkę, bo pamiętam, jak podczas naszych rozgrywek odsłaniałam kolejny kafelek i czułam dosłownie na skórze to zerkanie, te spojrzenia moich rywali przy stole, w którą stronę pójdzie, jaką ścieżkę będzie rozwijać, co tam ma na tym kafelku, czy nam się to przyda i jak go obróci, jak dołoży, w jaki sposób powiększy mapę. I właśnie to obracanie już wcześniej wybranego kafelka, muszę Wam powiedzieć, że naprawdę uruchamia ciekawą analizę. Może obrócę go o tak, to wtedy się uleczę, no ale potem będę musiała się wrócić, to bez sensu, ale to leczenie mi się przyda, to o dobra, to jednak inaczej. Obrócę go tak i tu wciąż się uleczę, ale kurczę, no tak nie dojdę do artefaktu. To co mam zrobić? Okej, to dobra, to zaryzykuję, bo mam kompas, więc no groty nie są mi straszne. Pójdę sobie dalej i może jak odsłonię kolejny kafelek, to natrafię na coś ciekawego. To co? Ryzyk fizyk? I właśnie dla mnie ten sposób układania planszy jest absolutnie strzałem w dziesiątkę. Kolejna rzecz, która mi się tutaj podoba, to wytrychy, którymi będziemy otwierać wszelkie zablokowane taką kłódeczką przejścia, korytarze, czy też skrzynki, więzienia, albo będziemy włamywać się do bibliotek. Na starcie każdy otrzymuje trzy takie właśnie narzędzia włamywacza, więc też decyzja o tym, w którym momencie i na co je wykorzystać, jest dość kluczowa, bo powiem Wam, że bezmyślne ich używanie ma swoje konsekwencje, bo na przykład możemy utknąć w jakimś takim zakłódkowanym miejscu, no i w konsekwencji wydłuży to naszą wędrówkę, bo zwyczajnie będziemy musieli po prostu obejść te zablokowane korytarze. I generalnie jeśli chodzi o wytrychy, to jest na pewno taki miły, ciekawy dodatek, który dodaje nowych wyzwań do rozgrywki, chociaż jest coś, co mi się w nich nie podoba, ale o tym za chwilę. Nowy kolejny element w tej wersji brzdęka to są ołtarze, czy raczej ołtarzyki. Odwiedzając je, możemy położyć jedną naszą kosteczkę brzdęku i zdobywamy za to złoto w sposób narastający, czyli im więcej naszych kostek znajduje się na różnych ołtarzach, tym więcej złota otrzymamy.
I chociaż nie jest to żadna rewolucyjna nowość czy zmiana, to dodaje ciekawego mechanizmu, na pewno urozmaica nam rozgrywkę, no i też daje nowy sposób zdobywania zasobów, więc generalnie fajnie, że jest. Kolejna nowość to skrzynie, czyli takie punkty na mapie, w których po otwarciu ich wytrychem oczywiście, znajdujemy sekrety, te wielkie. Podobnie zresztą jak biblioteki, tylko tam zamiast sekretów znajdujemy, dobieramy sobie za darmo tajemne woluminy. Tak prawdę mówiąc, to my je po prostu kradniemy, ale wiecie, o tym cicho sza. Ogólnie dla mnie, jeśli chodzi o skrzynie czy biblioteki, to po prostu okej, jakby może być i tyle. Jakiegoś większego wrażenia to na mnie nie wywarło, podobnie zresztą jak więźniowie w więzieniach. Okej, zapewniają nam dodatkowe punkty zwycięstwa do zdobycia, ale tak prawdę mówiąc bez jakiejś ciekawej mechaniki z nimi powiązanej, od po prostu kolejne żetony do zebrania z planszy przy pomocy wytrychów. I powiem Wam, że ja mam trochę wrażenie, jakby autorzy Brzdęka Katakumby jakby celowo nie chcieli komplikować zasad tej gry, a chcieli, aby był on jak najbardziej przystępny dla jak największej grupy osób. To też wiecie, te nowe, nowe elementy są takie właśnie bardzo proste. Dla mnie trochę za proste, ale mam nadzieję, że dodatki coś ciekawego wniosą. To też czekam na ten nowy zapowiedziany, który jeszcze w tym roku ma się pojawić. Przez to, że kafle w tej grze dobieramy w sposób losowy, no to wiecie, nie wiemy co i kiedy nam się pojawi, jakie artefakty i gdzie będą one rozstawione. I to wszystko powoduje, że tak naprawdę w katakumbach no, ciężko coś zaplanować. W poprzednich częściach Brzdęka każdy z nas od samego początku widział całą planszę, więc można powiedzieć, że mógł obrać pewną strategię, tak? Po który artefakt pójdę, którą drogą, oczywiście zważając na losowość, no ale tutaj jest inaczej, więc osoby nieco bardziej przewrażliwione na tym punkcie muszą też wiedzieć, że pomimo tego, iż w poprzednich częściach z tej serii już tej losowości było dużo, to tutaj jest jej jeszcze więcej. Tak naprawdę to występuje ona praktycznie we wszystkim, co tutaj robimy. Ale od razu Wam też powiem, że mnie to kompletnie nie przeszkadza, wręcz przeciwnie. Uważam, że to właśnie generuje te emocje, tę niepewność, tę ciekawość, co tam jest na tym kafelku, jak zostanie dołożony, jak powiększy mapę i to właśnie potęguje taki ekscytujący wyścig po te skarby. Powiedziałabym nawet, że to wręcz do tej gry pasuje, bo dzięki temu staje się ona jeszcze bardziej przygodowa. Mogę powiedzieć, że czuję się tu trochę jak Indiana Jones w swoim filmie, gdzie cały czas coś się dzieje, cały czas coś się zmienia. Trochę właśnie jak obracanie tych kafelków tutaj w katakumbach. W Brzdęku w kosmosie mieliśmy do czynienia z kartami z różnych frakcji, które były oznaczone tam w narożniku takimi kolorami. I kiedy zagraliśmy dwie karty z tym samym kolorem, no to uruchamiały nam się dodatkowe efekty właśnie zapisane na karcie.
W Brzdęku Katakumby oraz w tym pierwszym brzdęku, czyli Nie drażnij smoka, tutaj nie ma podziału na frakcje i być może dla niektórych z Was, dla niektórych graczy może to być minusem. Dla mnie akurat nie stanowiło to problemu, ponieważ w tej kosmicznej części nie za często udawało mi się z tej mechaniki skorzystać, bo krótko mówiąc rzadko miałam dwie karty tej samej frakcji jednocześnie na ręce, więc nie mam tutaj takiego poczucia jakby straty czy jakiegoś braku. Dodatkowo myślę, że ta mechanika może pojawić się po prostu w dodatkach do tej gry. Kiedy po raz pierwszy wyciągałam z pudełka Brzdęka Katakumby kafelki lokacji, to miałam takie wrażenie, że są one trochę cienkie, przynajmniej nie takie grube, jakbym tego oczekiwała, ale no wiecie, praktyka pokaże tak naprawdę swoje i gdzieś, nie wiem, po 10 rozgrywkach mogę powiedzieć, że nie ma tu żadnych anomalii, nic się z nimi nie dzieje, typu nie prężą się, nie wyginają, nie rozwarstwiają, a więc przynajmniej w tym moim egzemplarzu są one w naprawdę bardzo dobrym stanie. No ale tutaj się doczepię. Cienka kartka papieru, trochę to wygląda jakby wycięta z instrukcji, czyli arkusz pomocy, wielka wiotka, słaba jakościowo, no naprawdę mogli się bardziej postarać. Kolejna rzecz, której nie lubię w grach, to są takie mikroskopijne elementy, bo po pierwsze łatwo je zgubić, a po drugie są no po prostu bardzo niepraktyczne i niewygodne w użytkowaniu. I tutaj ktoś sobie postanowił, że właśnie takie elementy da. I to są wytrychy. Nie dość, że właśnie malutkie, trudno je złapać, bardzo, bardzo niewygodne w użytkowaniu, to jeszcze do tego totalnie nieklimatyczne. To, co natomiast dostrzegłam już od samego początku, to szybkie przygotowanie rozgrywki, bo wiecie, my tutaj nie musimy rozkładać planszy i na planszy porozmieszczać w odpowiednich miejscach pomniejsze sekrety, wielkie sekrety, artefakty. Tutaj układamy sobie to wszystko w stosikach, czy wręcz wysypujemy startowy kafelek, karty i gotowe. Szybko, sprawnie, bezproblemowo i to jest zdecydowanie coś, co mi się podoba. Przez to, że różnorodność kafelków w tej grze jest naprawdę spora i do tego mamy możliwość ich obracania i układania w różnych konfiguracjach, to sprawia, że kombinacji jest tutaj naprawdę dużo, bo za każdym razem mapa, a tym samym też trasa, którą będziemy przemierzać w poszukiwaniu skarbów, rzecz jasna, będzie inna. W moich rozgrywkach ani razu nie czułam jakiegoś elementu powtarzalności i mapa za każdym razem ułożyła się inaczej, a tym samym tak naprawdę cały przebieg rozgrywki, nasze pomysły na to, który artefakt gdzie, skąd wziąć, jak wrócić z powrotem do krypty, przebiegał zupełnie inaczej i to, tak jak już powiedziałam, cały ten element modularnej planszy, tego, że nie wiemy gdzie, kiedy, co i jak, że nie da się tutaj zaplanować, to jest coś, co bardzo mi się tutaj podoba i znacząco wpływa na regrywalność. I jeszcze zanim podsumuję te moje dzisiejsze <laughs> wywody, to chcę Wam powiedzieć, że brzdęk katakumby to jest prawdziwy morderca stołów. Dlaczego? Bo no, budujemy sobie właśnie te katakumby tytułowe tutaj z modularnych kafli. Samych kafli jest tutaj naprawdę sporo, są też duże.
A więc tak naprawdę będziemy budować owe katakumby w różne strony i w moim wypadku, w moich rozgrywkach bardzo często było tak, że no, ktoś sobie postanowił dołożyć nowy kafelek katakumb, nową część już w miejscu, gdzie inny zwisał ledwo, więc musieliśmy to wszystko przesuwać, co do ani prostych, ani szybkich nie należy. Zatem jeżeli macie stół mojej wielkości albo mniejszy, to myślę, że warto pomyśleć o wprowadzeniu tutaj jakichś, nie wiem, <laughs> modyfikacji dodatkowych zasad, bo katakumby potrafią zająć naprawdę sporo miejsca. No dobrze, podsumowując, no dla mnie największym pozytywnym zaskoczeniem, jeśli chodzi o brzdęka katakumby, jest modularna plansza. To jest rozwiązanie, które spowodowało, że ten brzdęk stał się naprawdę taką przygodą i przez to, przez tę modularność, przez dokładanie, tą niewiadomą, co się pojawi, jak to ułożę, dostarcza on również sporo emocji i naprawdę wciąga, jest angażujący dla graczy. No bo nie wiem tak naprawdę, co mnie tym razem czeka w katakumbach, jakie artefakty napotkam, gdzie je znajdę, jaką drogę pokonam, no i też gdzie pójdą inni, tego tak naprawdę nie wiedzą ani oni, ani ja. I to tak naprawdę te emocje, które mieliśmy podczas rozgrywek, no to jest po prostu super. I właśnie z tego powodu Brzdęk Katakumby stał się najlepszą częścią z tej serii. U mnie. Moje planszowe pozytywne zaskoczenie miesiąca już znacie, a co z negatywnym? No słuchajcie, idąc za ciosem, postanowiłam dokończyć wreszcie kampanię trochę już przeze mnie zapomnianej gry i jest nią takie oto pudło spore, <laughs> czyli Brzdęk Legacy. O ile w Brzdęku Legacy podobają mi się rozwiązania mechaniczne i podoba mi się też ilość tych mechanik, jaka została tutaj jakby włożona do tej gry, natomiast są tutaj takie głównie dwa aspekty, które mnie bardzo skutecznie do tej gry zniechęciły, bo powiem Wam, że o ile na początku rozgrywka w Brzdęka Legacy była ciekawa, była angażująca, ja czułam, że zaczyna się jakaś fajna przygoda i chciałam poznawać, co dalej. Wszyscy zresztą chcieliśmy, jak rozgrywaliśmy tę kampanię. O tyle downtime, czyli czekanie za innym graczem, aż zrobi wszystko, co tam ma do zrobienia w swojej turze, no to słuchajcie, jest naprawdę tutaj strasznie męczące. Kiedy jakiś gracz wchodzi na pole z paragrafem, no to musi odszukać ten paragraf. Potem dowiaduje się, że ma poszukać jakąś tam naklejkę, potem musi odszukać miejsca do tej naklejki, potem no, musi przeczytać jeszcze tam jakiś inny paragraf, ostatecznie musi dokonać jakiegoś wyboru, po czym okazuje się, że w trakcie tych czynności zrealizował tam cel, więc no znowu szuka, czyta paragraf, oznacza, nakleja i tak w kółko, i tak w kółko. I właśnie to naklejanie, to szukanie, czy Ja mam właściwą naklejkę i czy na pewno ona ma zostać naklejona tutaj? Poza tym, jak mi się coś przesunie tam o milimetr czy dwa, no to słabo to wygląda, więc znowu odklejam, przeklejam, naklejam od nowa. Też te naklejki potrafią się odklejać, zwłaszcza na łączeniach. Tak swoją drogą to ja nie wiem, kto wymyślił, żeby naklejać naklejki na łączeniach planszy. I wiecie, niby fajne jest to, że jak już skończymy sobie tę kampanię, to każdy z Was ma swojego brzdęka Legacy ze swoją indywidualną planszą, którą sobie tam zbudował po tej Waszej przygodzie, ale tak naprawdę czy to ma jakiekolwiek znaczenie dla mnie później podczas rozgrywek? No żadne. Słuchajcie, nie chcę tego materiału już zbędnie przedłużać, więc podsumowując, no ta wersja Brzdęka, Brzdęk Legacy tak naprawdę umęczył mnie bardziej przygotowaniem niż samą rozgrywką, bo podczas kampanii tutaj, przynajmniej po połowie jej trwania, miałam wrażenie, że więcej mam tutaj czytania paragrafów, szukania naklejek, samego naklejania, czekania, aż inny gracz zrobi to, co ma do zrobienia, znowu szukania naklejek i tak dalej, niż samej gry, fanu z tej rozgrywki i cieszenia się tą przygodowością. Ale jednocześnie podkreślam, że Brzdęk Legacy ma fajne rozwiązania mechaniczne, tylko tak naprawdę są one dla mnie, w moim odczuciu, no bez znaczenia w obliczu jakby tej niepotrzebnie wydłużonej rozgrywki oraz właśnie całej obsługi tej gry, która była strasznie męcząca i tym samym właśnie Brzdęk Legacy stał się najsłabiej ocenianą częścią z serii Brzdęk u mnie i to jest to negatywne zaskoczenie. I właśnie, moi drodzy, los zdecydował, <laughs> że brzdęki trafiły na mój stół w poprzednim miesiącu, no i mam bardzo pozytywne odczucia oraz negatywne. I też ta sytuacja spowodowała pewne zjawisko, pewne roszady, o którym opowiem Wam, ale to już w zupełnie innym materiale. Jednakowoż niebawem na niego zapraszam. Jeżeli we wcześniejszych brzdękach, czy to w Nie drażnij smoka, czy w Brzdęku w kosmosie oraz w dodatkach do tych gier podstawowych przyzwyczailiście się do stałej planszy w jednym kawałku, której korytarze, ich zakamarki, komnaty i lokalizacje skarbców doskonale już znacie, to Brzdęk Katakumby zabiera Was w nieznane. W tej grze bowiem planszę będziecie budować z modularnych kafli, za każdym razem tworząc inny układ pomieszczeń i łączących je korytarzy. Nasi śmiałkowie rozpoczynają przygodę ze startowego kafelka. Kiedy uda im się odnaleźć artefakt, muszą wrócić do krypty, aby odebrać stąd odznakę złodziejskiego mistrzostwa z 20 punktami zwycięstwa.
Ruszając zwiedzać katakumby, najpierw gracze dołożą kafle azylu, to jest te mające fioletowy kolor tła. Łącznie w grze występuje 6 takich kafli. Na początku gry odkłada się losowe 2 kafle do pudełka, a pozostałe 4 kładzie na stosie kafli podziemi. Zatem w każdej rozgrywce pierwsze 4 odkryte kafle utworzą obszar azylu. Jeżeli na koniec gry nie zdołasz dotrzeć do krypty i stracisz przytomność na obszarze azylu, zebrane przez ciebie punkty w czasie gry będą się liczyć. Kiedy utkniesz w podziemiach, to jest na kafelkach z niebieskim tłem, przepadłeś w katakumbach bez szans na zwycięstwo. Same kafle w chwili ich odkrycia możesz dowolnie obracać, aby znaleźć najlepszą drogę przez katakumby dla siebie. Jeśli w korytarzu dokładanego kafelka pojawią się nowe symbole, np. potwór, musisz normalnie je rozpatrzyć, wchodząc na nowy kafelek. Skoro o nowościach mowa, to pamiętaj, że kiedy natrafisz na symbol zamkniętej kłódki, czy to w korytarzu, czy w komnatach, np. przy skrzyni lub w więzieniu, użyj jednego z 3 wytrychów, z jakimi każdy włamywacz rozpoczyna rozgrywkę. W skrzyniach znajdują się duże sekrety, a więc po otwarciu wieka dobierz losowy żeton. Kiedy włamiesz się do biblioteki, zdobędziesz kartę tajemnego woluminu bez płacenia za nią normalnego kosztu. A następna nowość w katakumbach to więzienia. Gdy je otworzysz, natychmiast uwalniasz dwoje więźniów. Ci z wdzięczności zapewniają swoim wybawcom rozmaite efekty. Na przykład wojownik zapewni 1 punkt zwycięstwa za każdego uwolnionego więźnia, a mnich po jednym punkcie za każdą kostkę przy ołtarzykach. Wszystkie efekty opisane są dokładnie na karcie pomocy. Wspomniałam o ołtarzykach, możesz wykonać pewną pielgrzymkę do nich. Jeżeli znajdziesz w katakumbach komnaty z ołtarzykami, wchodząc na takie pole możesz wziąć jedną swoją kostkę brzdęk i umieścić na wolnym polu ołtarzyka. Za pierwszą kostkę w nagrodę otrzymasz 1 złoto, ale jeżeli umieścisz więcej kostek, po jednej przy kolejnych ołtarzykach, zostaniesz za swoją wierność wynagrodzony narastająco, czyli za trzecią kostkę przy trzecim ołtarzyku zgarniesz już 3 złota i tak dalej. W przemieszczaniu po katakumbach pomocne będą portale. To dzięki nim będziesz mógł przenieść się w dowolny zakamarek planszy w miejsce z symbolem innego portalu. A skoro mowa o zwiedzaniu podziemi, to strzeż się nawiedzonych kafli. Są tylko 4 i poznasz je od razu po błękitnej otoczce i symbolu ducha. Kiedy odkryjesz taki kafelek, natychmiast weź z banku białą kostkę ducha i umieść w obszarze brzdęk. W końcu trafi ona do worka wraz z innymi kostkami graczy, a kiedy zostanie wylosowana, wszyscy gracze otrzymują po jednym obrażeniu. I ten mechanizm pewnie znasz z brzdęka Legacy.
I na koniec, jeżeli zastanawiasz się, gdzie znajdziesz to, po co wyprawiasz się w ciemne zakątki katakumb, czyli artefakty, to już Ci to objaśniam. Przed rozpoczęciem rozgrywki powinieneś utworzyć stos żetonów artefaktów, w którym na wierzchu będzie żeton o wartości 5 punktów zwycięstwa, zaś na spodzie stosu artefakt o wartości 20 punktów. Kiedy odkryjesz kafelek z komnatą z symbolem artefaktu bez plusów, sięgnij po wierzchni artefakt i połóż na tym polu. Jeżeli natomiast odkryjesz komnatę z symbolem artefaktu z jednym bądź dwoma plusami, dobierz odpowiednio drugi lub trzeci artefakt, licząc od góry stosu. Co do nowości, jakich możesz spodziewać się w tej wersji Brzdęka, to wiedz, iż niektóre towary i sekrety wywołują nowe efekty. Na przykład możesz kupić niezbędnik włamywacza, wydając na niego 7 zł. To akurat się nie zmieniło, ale ten zapewni Ci 2 punkty zwycięstwa i od razu możesz dobrać z banku 2 wytrychy, gdybyś wyczerpał już swoje startowe 3. Wytrych możesz znaleźć również w pomniejszych sekretach albo na przykład pokonując takiego wroga. Zaś wielkie sekrety skrywają choćby mapę katakumb, dzięki której będziesz mógł przez całą grę poruszać się po jednokierunkowych korytarzach w obie strony. Z ciekawych efektów uprzedzę Cię o kartach niespodziewanego ruchu bądź potwora kamienna twarz, które wywołują natychmiastowe efekty zmuszające graczy do obracania kafli, co całkowicie zmieni układ podziemi.
Za dzisiaj bardzo serdecznie Wam dziękuję. Jeśli Wam się podobało, zostawcie kciuka w górę, a jak macie ochotę na komentarze, to sekcja poniżej jest do Waszej dyspozycji. Widzimy się w następnym nagraniu. Trzymajcie się. Cześć!